Na dzisiejszym filmie chciałbym pokazać moją ostatnią konstrukcję. To jest konstrukcja hulajnogi z napędem elektrycznym, którą zbudowałem z różnych powszechnie dostępnych elementów, ponieważ takie jest jedno z podstawowych założeń konstrukcji, które buduję, że muszą być zbudowane z powszechnie dostępnych elementów. No i tutaj, jak widzimy, bazą dla tej hulajnogi jest typowa hulajnoga, którą można kupić w sklepie sportowym, z której usunąłem tylne koło i zastąpiłem je takim układem napędowym, o którym zaraz powiem i który zaraz pokażę. Zobaczymy sobie, jeszcze pokażę, jak to wygląda z drugiej strony. Ta konstrukcja nie jest jeszcze konstrukcją skończoną w 100%. Jest gotowy układ napędowy, to wszystko jeździ, ale nie ma jeszcze całego sterowania mikroprocesorowego, nie ma całej telemetrii, także mamy tylko napęd, nie ma hamulców, ponieważ tutaj będzie hamulec tylko i wyłącznie elektrodynamiczny. Teraz pokażę ten układ napędowy. Układ napędowy tej hulajnogi składa się w zasadzie z dwóch, to są dwa zupełnie niezależne od siebie układy napędowe, czyli jak widać tutaj ona jest napędzana dwoma silnikami, są dwa silniki i tutaj w tej skrzynce mamy dwa niezależne falowniki tych sterowników. To wszystko zaprojektowałem od zera. O założeniach projektowych wszystkich powiem. Tutaj jak to jest to, co jest przyklejone taśmą MacGyvera, to jest taka prowizorka. I teraz tak, te silniki to są typowe silniki, które wziąłem z uszkodzonego, to się nazywa hoverboard, czy tam deska elektryczna, takie coś, co dzieci dostają na komunie, na którym balansują i to jeździ <clears throat> na dwóch silnikach. Ja kupiłem takie silniki za grosze. No i to są bardzo fajne silniki, one mają moc 300, 350 W przy zasilaniu z 48 V. I każdy ten silnik, to jest silnik BLDC, silnik bezszczotkowy. W środku ma zintegrowane halotrony i jest to sterowane takim falownikiem, który tutaj widać.
Tu jest ten falownik, steruje jednym silnikiem, natomiast drugi falownik steruje drugim silnikiem. To są dwa identyczne falowniki. Te falowniki, znaczy falowniki, no to w zasadzie to są komutatory elektroniczne, a nie falowniki, ponieważ to jest silnik BLDC, on przetwarza sygnały z halotronów i generuje odpowiednie sekwencje sterowania fazami. Te falowniki zaprojektowałem pod kątem, znaczy jednym z głównych założeń projektu tego falownika była niezawodność i szybkość i pewność działania. W związku z tym nie jest to falownik, czy tam komutator sterowany procesorem, tak jak zdecydowana większość tych wszystkich komutatorów, tylko tutaj komutacja jest realizowana sprzętowo, czyli sygnały z halotronów są przetwarzane sprzętowo i sterują tutaj mostkiem trójfazowym. Ten falownik, cały czas mówię falownik, to jest niepoprawne określenie, bo to nie jest falownik. Falownik to jest dla silników, powiedzmy tam asynchronicznych, tak? Ten sterownik umożliwia jeszcze hamowanie elektrodynamiczne. No i to jest bardzo istotna funkcja, ponieważ, tak jak mówię, tutaj w tej hulajnodze nie ma możliwości łatwej implementacji hamulców jakichś, powiedzmy, tarczowych, dlatego zdecydowałem, że hamowanie będzie na drodze elektrodynamicznej. I tak jak wspomniałem, te silniki mają, to są dwa silniki o mocy znamionowej 350 W, czyli mamy do dyspozycji 700 W mocy. Przy czym dopuszczam tutaj możliwość chwilowej przeciążalności tych silników, dwukrotnej przeciążalności silników. To jest całkowicie dopuszczalne. No i tutaj no w tej chwili ja mam ustawione zabezpieczenia tak, że maksymalnie mogę uzyskać podwójną moc tych silników. Oczywiście jak będzie całe sterowanie mikroprocesorowe, to ono będzie dbało, kiedy można te silniki przeciążyć, do jakiej wartości i na jakiej zasadzie. Także no to całe, to już sterownik mam już zaprojektowany, ale muszę jeszcze, że tak powiem, zamówić sobie płytkę i polutować to wszystko, poskładać i napisać oprogramowanie do tego. No więc tak to wygląda. Prędkość maksymalna tej hulajnogi to jest 20 km na godzinę. Jest to zasilane, tutaj mamy akumulatory, taką bateryjkę akumulatorów. To są trzy akumulatory takie typowe rozruchowe, 12 V, 9 Ah, także mamy 36 V 36 V 9 Ah. Ja wcześniej powiedziałem o 48 V, nie, a to jest zasilane napięciem 36 V 9 Ah. To są takie solidne akumulatory kwasowe, one mają prąd rozruchowy 100 A. Dlaczego takie akumulatory? No dlatego, że po pierwsze ze względu na cenę, takie akumulatory są tanie. Gdybym to miał zasilać akumulatorami litowo-jonowymi, którymi są zasilane te wszystkie hulajnogi, to oczywiście byłoby bardzo fajne, tylko że takie akumulatory są mniej więcej 6 razy droższe, a poza tym trzeba się bardziej ostrożnie z nimi obchodzić, tam ładowanie, rozładowanie, pilnować, monitorować, to wszystko balansować i tak dalej. Natomiast te akumulatory można brutalnie traktować i nic się z nimi nie stanie. Znaczy no brutalnie w granicach oczywiście rozsądku i tego, jak należy traktować akumulatory. Także tak to wygląda. No i ja sobie teraz tutaj przyjechałem. Tutaj mam taki teren bardzo fajny. Taki teren, o. No i będę sobie teraz robił testy wytrzymałościowe tej hulajnogi. No generalnie jaki ona będzie miała zasięg. Znaczy ja szacuję zasięg powiedzmy na jakieś tam około 20-25 km. To oczywiście wszystko zależy od warunków. No także to jest pierwszy taki filmik, pewnie jak to wszystko skończę i tak dalej i już będzie, tak jak mówię, to będzie sterowanie całe mikroprocesorowe i cała telemetria i wizualizacja tego wszystkiego <clears throat> będzie przez aplikację na smartfonie. Także tutaj na razie mam taki prosty pulpit sterujący. Tutaj mi pokazuje tylko zasilanie jednego sterownika, drugiego sterownika. Tu jest taki przełącznik parking, że jak przełączę to na pozycję parking, to jest odpowiednik hamulca ręcznego. No to wtedy hamulec elektrodynamiczny będzie zahamowany, żeby mi to nie zjechało. No i tu przycisk czerwony reset. Ta manetka to jest manetka gazu, natomiast ta manetka to jest manetka hamulca. No i z tych pierwszych testów, które robiłem, no to naprawdę ta maszyna przy tych silnikach, przy możliwości przeciążalności dwukrotnej, to ma naprawdę po prostu takiego kopa, że pali gumę. I no ja tak szacuję <clears throat> moment napędowy każdego z silników na jakieś ponad 20-25 Nm, także mamy do dyspozycji 50 Nm przy takich małych kółkach, no to siła styczna, no to naprawdę no, wyrywa. Także zobaczymy. Jedziemy teraz na testy. Tylko Plecaczek. Spróbujemy, moment, musimy to załączyć. Załączyć, moment. To jest na razie prowizorka wszystko, no ale to jest konstrukcja eksperymentalna. To jest konstrukcja eksperymentalna do badań, ponieważ jestem wielkim fanem napędu elektrycznego, pojazdów z napędem elektrycznym. Ja spróbuję się nie wypieprzyć, bo ona naprawdę bardzo ostro startuje i naprawdę może uciec. Dobra, wyjedziemy sobie na asfalt jakiś. Nie wiem, to się skończy za chwilę tragicznie, ponieważ zbudowałem potwora, na którym nie panuję. Ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł, naprawdę. Nie wiem, jak tu złapać ten telefon, nie mam uchwytu żadnego. Dobra, no ale spróbujemy jakoś. Dobra, jedziemy. Ja pieprzę. Po prostu zaraz się zabiję. To jest pewne. To jest pewne. Ła! Kurde. Ja pingole, to jak to wyrywa. Kurde, nie ma hamulców. Moment. No właśnie, tak to mniej więcej wygląda. To nie będę tego filmował, bo tak jak mówię, bo muszę trzymać obiema rękami kierownicę i żeby dwoma butami potem hamować jakoś. No w każdym razie ten działa, jeździ. Może kiedyś nakręcę, że tak powiem, filmik z zewnątrz, jak już będą hamulce, bo... A teraz jadę testować.